Uwaga, Kiara, teraz na scenę wkraczam ja.
Rafiki!
Cisza! Przywołuję członków Komisji Pawianów do porządku. Rozważamy, czemu Lampart już trzeci raz nachodzi nasze święte drzewo.
O mało nie zeżarł mi wuja!
Wszystkiemu winien Rafiki. To te jego sny zwabiły te bestie.
On i te jego wizje. Ja to bym go wygnał z drzewa na ziemię.
Próbował was tylko ostrzec.
Jego sny ściągają na nas wrogów. Ciągle gada z duchami. Same z nim kłopoty.
O czym ty w ogóle mówisz?
O tym, że to nie pierwszy raz. Przez niego jego brat odłączył się od stada i tyle go widzieli.
Rafiki był wtedy dzieckiem.
Dzieckiem z jakąś taką dziwną nogą. Dziwnie dobrze sobie radzi.
To on znalazł dla nas wodę w czasie suszy. A kto wyleczył ciebie, Inaki, kiedy chorowałeś?
On słyszy głos księżyca i zna myśli robaków.
Zala dobrze wiesz, co się z nim stanie, jeśli wypędzicie go z drzewa.
On jest Amelaniła. Ściągnie na nas klątwę.
To zwykłe oszczerstwo!
Nie ma tu dla niego miejsca. Kto jest za wygnaniem Rafikiego? Zakryć jedno oko.
No cóż, na mnie już czas.
Nie, zaczekaj. Dokąd chcesz iść?
Tam, gdzie powinienem był iść już dawno. Odszukać to, co straciłem. Moich bliskich.
Przecież nie możesz żyć całkiem sam.
Nikt z nas nie może. Co zrobisz? Taki los.
Och, Rafiki.
Oko nigdy nie zapomina tego, co zobaczyło serce.